Stoisko firmy Zasada Bikes, yy, firmy, która zaczęła się specjalizować ostatnimi czasy w rowerach elektrycznych, prawda? Łukasz, opowiedz nam o tym.
Tak. Dzień dobry, Łukasz Madziara, Zasada Bikes. Tak, w tym roku mocno nacisnęliśmy na rowery elektryczne. Mamy ich kilka, kilka nowych modeli w swojej ofercie. Między innymi to jest nasz najnowszy model Locus. Jest to rower z baterią w ramie. Mieści się ona tutaj. Jest to bateria produkowana w Polsce na ogniwach Samsunga, naprawdę bardzo dobra jakościowo. Produkujemy też, jak już wiadomo, własne sterowniki. Także tutaj w tym modelu zamontowany jest, zamontowana jest piasta Aidfana. Pozostałe, pozostałe części napędu produkujemy sami. Mamy też jeszcze nowości w postaci Shimano Stepsa i centralny napęd, napędy Bafanga.
Yy, Łukasz, powiedz mi, jakie są parametry tych dwóch napędów, jeżeli chodzi o moc, prędkość, żywotność baterii, jak to ze sobą wszystko działa?
Obydwa, obydwa te roz-, rozwiązania mają moc znamionową dwieście pięćdziesiąt watów. W Shimano mamy dostępną troszeczkę większą baterię o pojemności jedenastu amperogodzin. Generalnie technicznie są porównywalne. No tutaj Shimano może sprawia troszeczkę lepsze wrażenie, jeśli chodzi o obudowę, która jest metalowa, ale Bafang nie ustępuje mocno, jeśli chodzi o technikę. Bardzo przyjemnie się na tym napędzie jeździ. Pracuje równie cicho jak Shimano. Będzie troszeczkę tańszy.
A jak taka bateria długo trzyma?
No to jest generalnie dystans od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów, tak to średnio wychodzi.
I powiedz mi, nasz proces ładowania, bateria jest w ramie, gdzieś to jakaś, nie wiem, dziura, wylotka, kabel, jak to się ładuje?
Tak. A tutaj mamy, z boku jest zamontowane gniazdo na naszą ładowarkę. Do osiemdziesięciu procent naładujemy ją w niecałe trzy godziny. Pełne ładowanie to jest sześć godzin. Jeśli chodzi o ten model, z ciekawostek jeszcze mogę powiedzieć, że wyposażyliśmy go we wbudowany alarm. Może ja przedstawię, jak to działa.
Śmiało.
Dasz pilocik? Klient razem z rowerem dostaje taki oto pilocik. Mamy tutaj dwa guziki. Guzikiem A uzbrajamy alarm. Alarm reaguje na jakiekolwiek wstrząsy. Guzikiem B wyłączamy.
Genialne.
Jest to dosyć proste rozwiązanie, tylko o tyle lepsze w tych rowerach, że alarm jest zamontowany wewnątrz ramy, także nie jest łatwo się go pozbyć czy dezaktywować. Jest to na pewno mocno utrudnione.
Super. I rozumiem, to tak jakby to jest wasz docelowy produkt w-, na najbliższe sezony, tak? Bo też słyszałem, że robicie jakieś szkolenia i tak jakby edukujecie mocno sprzedawców w tych rowerach.
Tak, oprócz tego, że, że w tym roku wprowadziliśmy wiele nowych modeli rowerów elektrycznych, E, Prowadzimy też e, szkolenia e, z zakresu e-bike'ów. W tym roku były dwie edycje. E, Cieszyły się dosyć dużą popularnością. E, Najprawdopodobniej w następnym roku e, też jeszcze taki e, cykl szkoleń powtórzymy. No, myślę, że, że e, wielu osobom przybliżyliśmy tą tematykę e, bajków, pokazaliśmy, e, że wcale to nie jest taka łatwa sprawa e, zrobienie e, m, takiego pojazdu. E,
Rozumiem. A powiedz jeszcze o prędkości maksymalnej, bo to wiele osób pyta.
Generalnie e, prędkość maksymalna przepisami unijnymi jest ograniczona do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. I tego e, producenci powinni się trzymać. E, Niektóre rowery osiągają tam troszeczkę większe prędkości, a- ale jeśli chodzi o przepisy, jest to dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, moc silnika dwieście pięćdziesiąt watów. To są takie najważniejsze zasady.
Super, bardzo dziękuję za informację.
Również dziękuję.